Cześć, z tej strony Beata Matras. Jestem product managerem obecnie, a moje zainteresowania skupiają się na tematyce zarządzania projektami, produktem oraz I T. Dawno nie nagrywałam tego podcastu. Poprzednie odcinki były skupione głównie na tematyce zarządzania projektami. Teraz moja rola troszkę się zmieniła, troszkę ewoluowała, więc będą na pewno treści związane z I T oraz product managementem. Zobaczymy, w którą stronę pójdzie ten, ten podcast i jaka będzie po jakimś czasie może jego misja i wizja. Dzisiaj moim gościem będzie Filip Szarek, programista backendowy, a teraz już nawet full stack, z kilkuletnim doświadczeniem. Nie ma co ukrywać, po zdjęciu na okładce podcastu możecie się domyślić, że jest on również moim partnerem życiowym. I dzisiaj będziemy rozmawiać o podstawowych pojęciach w I T, które każdy pracujący z programistami powinien znać. To takie totalne podstawy, które na pewno się przydadzą ludziom wchodzącym do świata I T. Jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, piszcie na Insta, co nagrać dalej, bo mam dość dużo pomysłów, ale nie wiem, czego dokładnie potrzebujecie, więc proszę się nie bać, proszę pisać, najlepiej przez Instagrama, wrzucę linki w opis odcinka, jakie tematy Was interesują, a ja postaram się przygotować o tym odcinki um, i dość regularnie się tutaj udzielać, żeby Wam pomagać, a przy okazji poszerzać moją wiedzę. Żeby nie przedłużać, serdecznie zapraszam do słuchania. Dzień dobry wszystkim. Ponownie, po dosyć długiej przerwie. Dzisiaj będę rozmawiać z Filipem, który jest programistą, a dokładniej programistą Java, ale zanim może powiem za dużo, to pozwolę Filipowi samemu się przedstawić. Cześć Filip, bardzo miło mi Cię gościć w podcaście, w podcaście Bliżej Projektów. Porozmawiamy dzisiaj o podstawowych pojęciach, które powinien znać project manager albo każda osoba pracująca w zasadzie z programistami, z software developerami w branży I T, no będąca na przykład osobą nietechniczną. Ale zanim zaczniemy rozmawiać na ten właśnie temat, to może powiesz nam kilka słów na swój temat.
Cześć Beata. Przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie do dzisiejszej rozmowy. Kilka słów o mnie, mianowicie mm, jestem obecnie full stack developerem, czyli pracuję zarówno na backendzie, jak i na frontendzie.
Samym programowaniem zajmuję się od co najmniej czterech lat. W wolnym czasie lubię czytać książki, nie tylko te techniczne, ale również o tematyce science fiction, fantasy. A z takich bardziej aktywnych rzeczy, które robię w wolnym czasie, to jest przerzucanie ciężarów i jazda na rowerze, a latem kitesurfing i chyba to będzie na tyle.
Dzięki, Filip. W swojej wypowiedzi użyłeś słów frontend i backend. Może zacznijmy od tego. Może wyjaśnisz nam bardziej, co oznacza frontend, co oznacza backend, czym, czym to się różni od siebie. Może są jakieś przykłady. Dobra, nie będę wyprzedzać. Zostańmy na tym.
Frontend i backend. Frontend odpowiedzialny jest za ładne przedstawienie danych na naszej stronie, natomiast backend służy głównie do wyciągania informacji z baz danych, przetwarzania ich i właśnie wysyłania do frontendu. Jeżeli chcielibyśmy przełożyć to na język taki bardziej powszechny, tak żeby wszyscy, również ludzie spoza branży, zrozumieli, czym jest frontend i backend, porównałbym frontend i backend do różnego rodzaju chirurgów. Na przykład frontend developer byłby chirurgiem plastycznym, czyli jak dobrze wiemy, chirurg plastyczny zajmuje się operacjami na naszym ciele tak, żebyśmy wyglądali po prostu ładniej, na przykład operacjami nosa i tego typu rzeczami. Więc taki frontend developer zajmuje się głównie sprawieniem, żeby strona wyglądała ładnie i przystępnie dla użytkowników. Natomiast taki backend developer to bym nazwał takim chirurgiem, który zajmuje się naszym wnętrzem, takim na przykład kardiochirurg, czyli dokładnie nie widzimy jakby efektów jego pracy na pierwszy rzut oka, ale jego praca w dużej mierze wspiera i pomaga w budowaniu strony internetowej, ponieważ wszystkie dane, które on przetwarza, wysłane są na frontend, dzięki czemu frontend może je pokazać w ładny sposób.
No, no i to jest jasne wytłumaczenie tego, czym faktycznie jest frontend, czym jest backend, czym się to różni. Mam nadzieję, że nasi słuchacze również uznają tą metaforę kardiochirurga i chirurga plastycznego za dobrze obrazującą właśnie to, czym się różni frontend od backendu. A czy są jakieś przykłady języków frontendowych, backendowych, które są używane najczęściej?
Tak, oczywiście. Zacznę tutaj od backendu. Głównymi językami, z którymi można się spotkać najczęściej w korporacjach, jest to Java, coraz częściej Kotlin, czyli taka Java na sterydach, C Sharp i obecnie coraz częściej Python, ponieważ przetwarzamy coraz większe ilości danych. Python i biblioteki, których się używa, bardzo dobrze pomagają w przetwarzaniu i konwertowaniu tych danych. Jeżeli chodzi natomiast o frontend, to takimi głównymi i podstawowymi no, językami, tak, czy skryptami, to jest to H T M L, czyli taki szkielet do budowania naszej strony, C S S, czyli C S S, czyli też taki, można to nazwać skryptem, dzięki któremu nasza strona nie jest czarno-biała, ale właśnie jest kolorowa, ładna, pełna animacji i przyjazna dla użytkownika. I JavaScript, który jest tak naprawdę łączy i spaja to wszystko w całość i dzięki niemu możemy właśnie te animacje tworzyć, możemy również pewne funkcjonalności z backendu przemapowywać.
Jeszcze obracając się w temacie tych języków programowania, frontendu, backendu, bardzo często padało i, i nadal gdzieś tam pojawia się w mojej pracy słowo framework w odniesieniu do języków programowania. Czym są frameworki?
Tak, framework jest to taki szkielet, szablon do budowania aplikacji.
Ok, przepraszam, jeszcze jedno. A czym się różni framework od języka?
Dzięki językowi budujemy nasze aplikacje, natomiast framework to jest tak naprawdę już gotowe puzzle stworzone przez język. Żebyśmy za każdym razem nie powtarzali się i żebyśmy mogli w szybszy sposób budować naszą aplikację.
Czyli to są takie jakby gotowe elementy?
Gotowe klocki, tak, dokładnie.
Okej, okej.
Gotowe puzzle, które potem w fazie rozwoju naszej aplikacji składamy w całość.
A czy możesz nam dać parę przykładów frameworków zarówno frontendowych, jak i backendowych?
Jasne. Na frontendzie są takie trzy, trzy królują takie frameworki. Jest to React, Angular oraz Vue kropka J S. W sumie podstawowa różnica jest taka, że w zależności od potrzeb wybiera się jeden lub drugi. Natomiast na backendzie, jeżeli tutaj mówimy o główny język korporacji, no to to jest Java oraz C Sharp. I na początku dla Java jest to odpowiednio Spring i Spring Boot. Natomiast tak, jakby to powiedzieć, Spring i Spring Boot to oba to są frameworki. Powiedziałbym nawet więcej, że jakby Spring był na początku i to jest framework, natomiast Spring Boot jest to framework dla naszego frameworka Spring. Spytacie się, jak to się ma i czemu akurat jest tak to zrobione. Spring na przykład, no porównałbym to do książki, do takiego klocka, z którego można budować naszą aplikację, a Spring Boot to są załóżmy takie gotowe półki, regały zawierające już pewne książki, czyli pewne elementy, dzięki którym budujemy naszą aplikację. Czyli takie większe gotowe klocki. W języku C Sharp jest to A S P kropka net, a w Pythonie mamy również takie dwa frameworki, Django i Flask.
Django i co?
Flask.
Django i Flask?
Tak.
Okej. Dobra, a przejdźmy teraz może stricte do developmentu, czyli do tworzenia oprogramowania. Jesteśmy na stand-upie i słyszymy słowo na przykład git.
E, tak, Git, Git to jest system kontroli wersji, w którym zapisujemy nasze zmiany w kodzie i dajemy im jakąś nazwę. To jest nasze Archiwum z informacjami na temat zmian w kodzie, tak bym to ładnie nazwał.
O, widzisz, teraz.
Tak, natomiast git tutaj głównie służy do jakby zmian, które robimy lokalnie, tak? Natomiast jak dobrze wiemy, w obecnych czasach jedna osoba coś robi, potem na przykład inna osoba potrzebuje to zrobić. W związku z czym stworzono coś takiego jak zdalne repozytoria. Takim w sumie najpopularniejszym zarówno dla studentów, jak i dla ludzi pracujących już kilka lat w branży jest GitHub. Natomiast jeszcze jednym, którym nie miałem przyjemności pracować, jest to na przykład Bitbucket.
Okej, dobra, już mamy w takim razie Git, GitHub, Bitbucket. Mamy mniej więcej pojęcie, czym to jest. Kolejne słowo, które słyszymy na stand-upie, to na przykład P R.
Pull request są to mm, zmiany w kodzie, które dany deweloper poczynił w ramach danego taska, które następnie oddał komuś do tak zwanego review, czyli do wglądu. Jak dobrze wiemy, jesteśmy tylko ludźmi i mylimy się oraz na przykład nie znamy innych, bardziej optymalnych rozwiązań. W związku z czym, jeżeli deweloper pracuje nad danym taskiem, następnie wypuszcza zmianę na zdalne repozytorium, to pull request służy do tego, aby inny deweloper mógł ten kod przeglądnąć, ewentualnie dodać komentarze, co należy poprawić, albo na przykład co jest w tym kodzie dobrze zrobione, co, co nie. I wtedy deweloper, który pracował nad tym taskiem, może, że tak powiem, się do tych komentarzy ustosunkować, czyli zrobić jakieś zmiany lub po prostu omówić te zmiany w kodzie, które powinny zostać i nie powinny zostać jakby zmienione na przykład na, na inne.
Dobra, i co my później z takim pull requestem robimy? Z tego, co pamiętam, to zwykle pojawia się takie wyrażenie jak zmerdżować pull requesta. Wytłumaczysz nam, co to oznacza?
Tak, oczywiście. Tutaj jeszcze jednym ważnym pojęciem jest branch, gdyż bardzo często, kiedy bierzemy się za danego taska, robimy, jak to się ładnie właśnie mówi, swojego brancha. W ogóle czym jest branch, tak? Jest znowu porównanie do archiwum, jest to jedna z szuflad, w którym trzymamy nasze zmiany, tak? I jeżeli chcemy stworzyć, załóżmy, kiedy zaczniemy robić nowy task, najczęściej wybijamy się z takiej, z naszej gałęzi głównej po to, żeby mieć jak najbardziej aktualne zmiany, aby następnie wprowadzać nasze zmiany do kodu i następnie pushować je do, pull, do zdalnego repozytorium i stworzyć pull requesta. Natomiast zapytałaś się mnie, co to jest merge. Merge następuje najczęściej, jeżeli mówimy w stosunku do pull requesta, po zaakceptowaniu go przez osobę sprawdzającą i wtedy najczęściej merge, czyli połączenie brancha, na którym pracujemy i zmian w kodzie do brancha głównego, do naszej głównej gałęzi i zespolenie naszych zmian w kodzie tak, żeby była jedna spójna wersja.
To dobra. A czasami dzieje się chyba tak, że gdy zmerge'ujemy już danego pull requesta, to na przykład, no nie wiem, najpierw był testowany na środowisku testowym, później zmerge'owaliśmy go na środowisko produkcyjne. Coś się wysypało i w tym momencie my musimy zrobić revert, tak?
Tak, zgadza się.
I co to jest ten revert?
Revert jest to stworzenie nowego commita, który wycofuje ostatnio wprowadzone zmiany.
Okej, Filip, a czy przypomina Ci się jeszcze coś, jakieś pojęcie, o którym ewentualnie moglibyśmy tutaj wspomnieć? Bo no, no ja przyznam, że mi teraz trochę wyparowały y, niektóre pytania y, i, i, i nie wiem, czy omówiliśmy już wszystko. Chciałbyś jeszcze coś dodać?
Jedną rzeczą, jaką w sumie moglibyśmy dodać, jest cherry pick. Jest to wybranie jednego lub wielu commitów i przerzucenie zmian z tych commitów do brancha, na którym obecnie pracujemy. Chodzi tutaj głównie o to, żeby nie robić tak zwane kopiuj wklej, żebyśmy nie przechodzili po naszym, naszym systemie kontroli wersji i kopiowali kod, który już mamy zakomitowany, bo zająłby nam teraz dużo czasu i nie jest to optymalne. Chodzi natomiast tutaj o to, żeby właśnie tylko te wybrane zmiany, wybrane commity przerzucić na naszego brancha. Bo często bywa tak, że komitujemy pewne zmiany kawałek po kawałeczku i nie, nie zawsze wszystkie zmiany, które zrobiliśmy, są poprawne. W związku z czym, żeby na przykład zachować klarowność w, w gicie, systemie kontroli wersji, wybieramy na przykład i przerzucamy do naszego brancha tylko te commity, które nam posłużą, które nam się przydadzą.
Okej, a czym się to różni od refactoringu na przykład kodu?
Bo cherry pick to już masz zmiany poczynione w jakichś tam commitach i przerzucasz je do naszego brancha, a refactoring to już, że masz kod, który refaktorujesz.
Mówimy o cherry pick, kiedy powiedzmy jesteśmy na etapie tworzenia tego kodu, a przy refactoringu to już jest kod istniejący, który próbujemy ulepszyć, tak?
Tak.
Okej, dobra, makes sense. No to może na dzisiaj już zakończymy i pewnie spotkamy się jeszcze w kolejnych epizodach, jak tylko uda mi się zmotywować i <laughs> nagrać kolejne odcinki, albo jeżeli praca mi na to pozwoli. No i oczywiście, jeżeli będę miała z kim porozmawiać i, i będę mogła zaprosić kolejnych gości, albo Filip zdecyduje się nagrać ze mną kolejny odcinek. Dobra, no to dzięki, Filip, w takim razie.
Dzięki również. Na razie, cześć.
Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. W opisie odcinka zostawię kilka linków, na przykład namiary na Insta Bliżej Projektów, czy, czy do Filipa na LinkedIn, jeśli chcielibyście pogadać i dowiedzieć się co nieco więcej na temat pracy w I T, czy, czy, czy programowania. Do usłyszenia, mam nadzieję, niedługo i jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie jakieś potrzeby związane z podcastem, czy z treściami około projektowo, I T, produktowymi, to piszcie na Insta i ja postaram się przygotować jakieś dodatkowe materiały, może odcinek podcastu, może jakiś post na Insta. No więc do usłyszenia. Dzięki wielkie.